Cześć, witam Was na swoim kanale Rose Nose. Ja nazywam się Rusłana i tutaj będę opowiadać o perfumach, o aromapsychologii nut, o garderobie perfumowej. Będę Wam opowiadać o nowinkach zapachowych, generalnie o niszowych perfumach, tak? Czyli o perfumach, które nie są tak bardzo znane i za pomocą których możecie się wyróżniać i być wyjątkowi i możecie się zapamiętywać za pomocą Waszych zapachów. I dzisiaj przed nami jest bardzo ciekawy temat – perfumy dla randek. Zacznę od tego, że kobieta może być różna i kobieta w różnych sferach życia swojego przejawia się po różnemu, pokazuje różne cechy swojego charakteru, tak? Po różnemu się ubiera, po różnemu się zachowuje. I tu mam na myśli na przykład rolę matki, kiedy mama jest z dzieckiem, ona zachowuje się po jednemu, kiedy kobieta jest z mężczyzną, ona zachowuje się jeszcze po innemu, kiedy kobieta jest w pracy, ona jeszcze jest inna i to wszystko my mamy w sobie naturalnie, tak? Ubieramy się po innemu, malujemy się po innemu i używamy też inne perfumy. I Wam opowiem o perfumach na randki, czyli czas, kiedy spędzamy z drugą połówką, kiedy chcemy się spodobać, kiedy chcemy się przejawić i pokazać się przede wszystkim jako kobieta zmysłowa, sensualna. Kiedy chcemy komuś się spodobać, komuś się zapamiętać, kogoś zakochać w siebie, sprawić na kogoś wrażenie, tak? To są wszystko nasze zadania, które wezmą na siebie nasze perfumy. I od tego, jakie perfumy wybierzemy, z jakimi nutami, od tego będzie też zależeć nasze wrażenie na faceta, na mężczyznę. Generalnie psychologia perfum i perfumy działają w taki sposób, że sygnał, kiedy na przykład ktoś czuje jakiś zapach, sygnał bezpośrednio trafia do mózgu, mózg nie analizuje go zbyt długo i od razu wyrzuca jakieś podsumowania, tak? Czyli na przykład tam pewne nuty konkretne kojarzą się tylko z kobietą i mężczyzna, kiedy czuje takie nuty, u niego od razu w głowie tak, tu gdzieś była kobieta, tak? I za pomocą nut możemy manipulować, dlatego że my możemy się spodobać komuś, nawet jeżeli ten ktoś nas nie widział, tak? Bo jeżeli na przykład gdzieś się przyjdziemy i za nami będzie się ciągnął piękny ogon zapachowy, I osoba, która ten ogon zapachowy złapie, on jej się spodoba, to my od razu będziemy wywoływać pozytywne wrażenia. I perfumy jak najbardziej nam mogą w tym pomóc. I pierwszą moją pozycją jest Delina La Rosee. Zobaczcie, jak sama nazwa wskazuje, butelka, kolor butelki to perfumy sama kobiecość. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj liczi, mamy tutaj róże, mamy tutaj piwonię i to wszystko w takich nutach wodnych. Nawet, o Boże, jakie ładne, nawet nie patrząc na to, że tu są takie bardziej wiosenno-letnie perfumy, one dość trwałe. I w tych perfumach od razu się chce ubrać jakieś takie jasne kolory, zwiewne sukienki i po prostu zachowywać się bardziej kobieco. Bardzo podobają się mężczyznom takie perfumy. Kiedyś ubrałam ich na siłownię i dostałam parę komplementów, że ładnie pachnie, że właśnie czuć, że jest tu kobieta, tak? Ale one są takie delikatne, bardzo kobiece i bym powiedziała, że tu jest pozycja bardzo taka romantyczna. Więc numer 1, Delina La Rosee. Dalej, numer 2, to są też perfumy od tego samego, tam nie powiedziałam, Dom Parfums de Marly i to jest u nas Delina, tylko już wersja Exclusive. Generalnie mamy trzy Deliny, Delina La Rosee, Delina zwykła i Delina Exclusive. Mam te dwie wersje i Exclusive są już bardziej nasycone. Jest tutaj też róża, tak jak w poprzedniej wersji, ale tutaj róża już jest taka bardziej pudrowa, jest ona już bardziej z taką wanilią. Te perfumy są bardzo trwałe, bardzo intensywne. Ja bym ich już zidentyfikowała na wieczór, na wyjścia wieczorowe, pod jakieś takie kreacje, kiedy chcemy na siebie zwrócić uwagę. I kiedy na przykład idziemy na randkę z mężczyzną wieczorem, tak, do jakiejś restauracji wieczorem, zima, jesień, wiosna, ale te perfumy lubią też przestrzeń i nie lubią dusznych pomieszczeń, bo są bardzo intensywne, więc mogą też dusić, jeżeli z nimi przesadzić. Numer 3. Perfumy na randki dla kobiet. Attar Collection Azora. Słuchajcie, przede wszystkim powiem Wam, że w świecie niszowym, dla tych, którzy się interesują, to jest odpowiednik bardzo znanego zapachu od Ex Nihilo Fleur Narcotique, który jest który jest uważany za najbardziej kobiece perfumy. Te perfumy, można powiedzieć, w 95% podobają się wszystkim mężczyznom. To jest kompozycja całkowicie kwiatowa. Tutaj też jest liczi, tutaj jest brzoskwinia, tutaj są białe kwiaty, szczególnie jaśmin, ale jaśmin takie pąki jaśminu, tak? Nie jest taki jaśmin, bo możemy mieć taki jaśmin bardziej indolny, nie wiem, czy jest takie słowo w polskim, ale jest taki bardziej ciężki, a tu jest jaśmin, wiecie, jak on tylko kwitnie na drzewach, taki ten zielony, białokwiatowy zapach. Piżmo tutaj też jest. Bez względu na to, że to jest kompozycja kwiatowa tutaj z liczy z brzoskwinią, ona jest bardzo trwała. Zostawia ogromny ślad zapachowy, po którym na pewno zdefiniują, że przeszła się tu kobieta i kobieta nie taka zwykła, a bardzo kobieca w jakiejś sukience. Też zwiewne sukienki, jakieś jasne kolory, bo tu są kwiaty. Numer 3, Attar Collection Azora. Numer 4, Attar Collection Crystal Love. Te perfumy już widzieliście u mnie w filmiku o perfumach waniliowych i powtarzam go też w perfumach na randki dla kobiet, dlatego że jest to bardzo kobieca, romantyczna kompozycja. One są słodkie, waniliowe, pudrowe. Tu w nutach mamy akcentowane bardzo białą czekoladę, piżmo białe, które otula, które robi z Was taką miękką, miękką, wrażliwą kobietę. Ale kobietę. Kobietę, kobietę i tylko kobietę. Jeżeli się przejdziecie, to będzie za Wami się ciągnął ogon zapachowy właśnie z białej czekolady, ale nie takiej duszącej, słodkiej, tylko to jest jak taka chmurka. Bardzo kobiecy, podoba się mężczyznom. Wanilia, owoce tutaj też, owoce w białej czekoladzie. Polecam Wam bardzo. Attar Collection Crystal Love. Romantyczna, wrażliwa kobieta. Numer 5, Attar Collection The Queen of Sheba. Słuchajcie, popatrzcie na butelkę. Tu już nie będzie u nas romantyzmu, lekkości. Tu już będzie zmysłowość, tajemniczość, seksapil, tak? Te perfumy w 99% są podobne do Kilian Good Girl Gone Bad. Te perfumy są znane z tego, że one są bardzo zmysłowe i takie bardzo jak to się mówi, bardzo kobiece, zmysłowe, seksowne, tajemnicze. To są perfumy na wyjścia wieczorowe, zdecydowanie. Tu mamy brzoskwinie, mamy kwiat osmantusa, mamy tutaj też tytoń, który tworzy taką głębię. Mamy tutaj też, Boże, jakie piękne, piżmo. Słuchajcie, moje jedne z najbardziej ulubionych perfum właśnie na dni, kiedy chcemy być bardziej zmysłowi. Tu właśnie będzie czerwona szminka, krótka spódniczka lub duży dekolt. To jest czas, kiedy chcecie zwrócić na siebie uwagę, chcecie siebie pokazać jako kobietę znającą życie, nie wiem, <laughs> kobietę znającą życie, kobietą, która umie flirtować, która umie uwodzić i która wie, czego chce. Attar Collection, The Queen of Sheba. Numer 6. Tom Ford Lost Cherry. Oczywiście nasz dzisiejszy top nie mógł się obejść bez perfum Lost Cherry od Toma Forda. Jak sama nazwa wskazuje, jak sam kolor pokazuje, to jest soczysta, słodka wiśnia, bardzo kobieca. Mamy tutaj też migdał, likier, śliwkę, różę, najbardziej kobiecy kwiat, jaśmin, który dodaje właśnie takiej charyzmy. Mamy tutaj też piżmo. Piżmo jest dodawane do większości perfum, nie jest ono tutaj wyraziste, ale właśnie ta taka słodycz, taka gurmandowa słodycz perfum, którą tak bardzo uwielbiają mężczyźni. Tom Ford Lost Cherry na wyjścia wieczorowe też najpiękniej się właśnie otwiera, jak jest trochę bardziej zimno. Latem może zadusić, szczególnie jak jest bardzo gorąco, więc najlepiej ubierać się w to cudo, kiedy wychodzimy też wieczorem na jakieś randki, restauracje, gdzie tam można jeszcze pójść na randki, gdzie Was tylko zabiorą, ale właśnie wieczorem. I za Wami będzie się ciągnął taki słodki, kuszący, kobiecy ogon zapachowy Tom Ford Lost Cherry. I ostatnia pozycja, pozycja numer 7 u mnie, to jest Mancera Oud Orchid. Słuchajcie, Dla mnie jedne z najbardziej zmysłowych perfum. One są w swoim brzmieniu zbliżone bardzo do Versace Crystal Noir. Jeżeli ktoś zna, to możecie od razu sobie skojarzyć, jak to pachnie, ale właśnie Oud Orchid jest dla mnie bardziej miękki. Tu jest taka kremowość. W nutach mamy tu oczywiście orchideę, mamy kokos. Kokos zawsze daje taką słodycz, bardzo przyjemną. Też mamy tutaj róże, mamy tutaj też co? Paczulę i mandarynkę i brzoskwinie. Słuchajcie, przepiękny, nieduszący. To jest taki bardziej kremowy zapach, bardzo zmysłowy, który daje możliwość nam poczuć się kobietą sensualną, zmysłową. Ten zapach nie krzyczy. Nawet jakby była czarna butelka, tu jest napisano oud. Oud tu jest bardzo miękki, bardzo kremowy, bardzo kobiecy, bo nuta udu często się spotyka również w perfumach, w kompozycjach uniseksowych i w kompozycjach dla mężczyzn. Tu jest ud w 100% kobiecy, czyli mamy tutaj kremowość, kokos, brzoskwinie i zapach zbliżony do jednych z najbardziej zmysłowych perfum luksusowych Versace Crystal Noir. I moja propozycja dla Was to jest Mancera Oud Orchid. Słuchajcie, to było wszystko ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że te perfumy będziecie mieli możliwość przetestować. Linki zostawię na dole. Chcę, żebyście korzystali z tej wiedzy, którą Wam przekazałam, tak, o nutach. Możecie też te nuty popatrzeć, na przykład perfumy swoje, jakie nuty mają Wasze perfumy i już sobie wtedy zdecydować, jakie bardziej pasują na randki, tak? Tam, gdzie jest więcej oczywiście owoców, kwiatów, wanilii i nut słodkich, będą najbardziej odpowiednie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się spodobał filmik, proszę pamiętajcie, żeby napisać komentarz albo postawić paluszek do góry. Oczywiście subskrybować, bo dopiero zaczynam i każda subskrypcja jest dla mnie jak święto. Bardzo się cieszę, kiedy widzę, że ktoś nowy się na mnie podpisał. To będzie służyło dla mnie motywacją, żeby tworzyć dla Was filmiki. A piszcie proszę w komentarzach, co jest dla Was ciekawe, co byście chcieli jeszcze usłyszeć, o jakiej sfery życia. Tak, będę też dobierać perfumy do różnych sfer życia, żeby Wam pomóc, wytłumaczyć i żebyście mogli też czerpać satysfakcję od działania perfum na nas i na innych osób. Dziękuję i do usłyszenia.